Witam, witam! Tu znowu miszczu_kama z Johnem.
Siema, ziomy.
Siemanko, siemanko. Tym razem jest to BlitzSG. A mianowicie to jest coś takiego... Czekaj, wyleciało mi z głowy. Dobra, to jest w każdym razie coś takiego jak ten, jak ten. The Hunger Game, czyli... No walka na śmierć i życie, że się jest...
Idę na parkour, nie?
Gdzie idziesz?
Na parkour.
Aha, dobra. W każdym razie jest to coś takiego, że po starcie wszyscy biegną do skrzynek, biorą co mogą, uciekają, a potem po jakimś czasie można się już bić, zabijać i odchodzi, żeby
Mana. Zbierać skrzynki.
zbierać skrzynki, przeżyć jak najdłużej i wygrać, po prostu wygrać, zabić wszystkich graczy, żeby nikogo nie było, przetrwać i tak dalej.
Na koniec rozpoczyna się deathmatch, który teleportuje na taką wielką platformę nad mapą. No gdzie po prostu się klepią gracze.
Ewentualnie na spawnie też czasem jest deathmatch.
No, ale to rzadko.
Jak widać jest tu...
Jeszcze nie zdążyłem.
Możesz mi nie przerywać. Jak widać jest tu od cholery graczy, więc zmienię sobie widoczność graczy. Nie wiem. Dobra, niech pokazuje tylko VIP-ów. O, jaka ulga. Jakich jest mało.
Jak mam to? Czekaj, ja muszę włączyć w ogóle. Nie umiem grać.
No chodź tutaj.
Czekaj, muszę znaleźć.
Arena 93.
Czekaj, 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 bo nie wiem, gdzie to było. O, parkour jest.
9, 3. No chodź to.
No już widzę, 9-3. Z której strony?
Tak. To, tam. O. Jest.
Ja biorę klasę ninja, bo ja mam ulepszoną.
Wybierz klasę.
Już start?
What the fuck? Ej, co jest? Marchewki, pochodnie.
Nie ma co, ja stoję na ten.
Wszystko już zabrali. Uciekamy.
W stronę tej góry, za mną. Widzisz mnie?
Co? Tak widzę.
Kurde, czekaj, bo to pistolet.
Uciekamy, bo ja zdążyłem tylko marchew i 3 pochodnie wziąć.
Ja nic nie wziąłem, ale dostanę niedługo miecz żelazny. 5 użyć, nie? 1000, <laughs> lepiej by było.
Skrzynka od razu.
Ja już mam. O, tylko żarełko. Bardzo mi miło. Czekaj, bo nas gonią jacyś goście. Trzeba uciekać.
Ja mam siekierkę.
Dobra, ja mam zaraz miecz, ja zaraz
Chcesz złoty mieczyk?
No, dawaj. Ja nie wiem, bo zaraz żelazny. Albo dawaj, dawaj. Ja mam uszkodzony troszkę. Tam jest jakiś facet.
Ja chyba nie wiem, czy zdążyłem, ale kliknąłem klasę łucznik i zaraz był start. Więc nie wiem, czy dostanę swój łuk.
Ja zdążyłem ninja. Ja kurde wybieram ninja i wiesz.
Tu... Ale tu się klepią. Gdzie ty polazłeś?
Za tobą jestem. Tam jest skrzynka? Czekaj, ja sobie schowam.
Czy ja mam mniej serduszek niż powinienem mieć? Jakby widziałem, że mam 18.
Jest. Bierzemy go tył.
Tam ktoś jest. Idziemy tego klepać.
Bierzemy go tył.
Odtylcowo go bierzemy.
Gdzie jest? O, tu jest chest. Nie, tu drewno. Nie widzę gościa, naprawdę.
Tu jest, w tej chatce.
Do góry.
I tu jest Enderman.
Raz. Nie ma go.
Zginął sobie za mną.
Enderman się wkurzył, a gościu się zesrał. Czekaj, od którego on wyszedł?
No chyba przez ten. Minecraftem było. O, tu jest wyjście. No to czekaj jeszcze na ten domek. Będziesz Masz perłę?
Ha, sklepałem Endermana. Dobra, dobra, chyba obczajam.
Masz perłę. Tu jest wyjście.
Nie zdążyłem go zabić. Gdzie ty masz?
Nie mam. Właśnie muszę. Czekaj, tu skrzynkę. Gość gdzieś uciekł.
Dobra. Nie było sprawy. Nie było sprawy.
To co, tam ten domek?
Ej, on tu jest, on tu jest!
Ten gościu czy ten za tobą?
Ten gościu! Ja stąd uciekam, kurde, bo on mnie zaraz sklepie.
Za tobą jest.
Ej, bierz mi go!
Czekaj, nie widział mnie. Oj, tak.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą rundę. Jestem w czyjejś twarzy.
Na jeszcze jeden cios i go zabiję. Pomściłem.
Znowu spanikowałem.
Mistrzu, pomściłem cię.
O, fajne miał rzeczy.
W imię Boga. Już tu jakaś ciotka.
Trochę przesadzasz.
Co ten co on tu robi? Już mnie ktoś zabije.
Wygląda na to, że będę musiał zrobić cięcie.
Już mnie zabił. Ach!
Albo nie będę musiał, bo John zginął.
Zginął. Specjalnie się zabiłem.
Akurat.
Dobra, popatrz to. 53 SG6 0 graczy.
82.
53 bądź 0 graczy.
82.
Ale to bardzo ładnie. Biegniemy. No dawaj do mnie. Nikogo i tak nie ma. Wybrałeś klasę ninja. Przedmioty dostaniesz 60 sekund po starcie areny.
Znowu będę godzinę wybierał klasę.
Jakie masz klasy?
A lubię snajpera.
Ja robię lepszą klasę ninja.
Znowu uderzyłem mikrofon.
Czekaj.
Jestem pro.
O! S, G...
22%. Dobra, chyba samo zaraz wystartuje.
Chyba nie.
W każdym razie ja mam na oku tą skrzynkę na wprost mnie. Chyba nie tylko ja.
No ja też mam, ja ten dziwny. Ja ten jeszcze z liścia gdzieś.
Tam na górze też są skrzynki?
Za nami biegniemy tam, widzisz? Za nami. Na tą górę. Jedna jest.
Po wodospadzie płyniemy?
Tak.
No znowu miałem opóźniony start.
Hej.
Czemu ja nie mogę biegać? No ej.
Mam dla ciebie spodnie. Trzymaj.
Mam bewsztyk. Nie. Czemu teraz? Dobra, wracamy, wracamy. Mam przynajmniej jakieś żarcie.
Czekaj, bo tu jakiś rezmi zawalił.
Potem dostanę łuk.
Ja to będzie panie pijany klasycznie.
To jakiś gościu jest, o kurde. Masz jakąś broń? Nie masz, nie?
Nie.
Tam.
Wziąłem mięsko i znowu 3 pochodnie.
Żołnierz, że znowu? No tak, dziękuję. Nie! Mógłbym go zabić.
No i mam laga.
Zabiję go patykiem.
0 FPS-ów.
Zabiję go patykiem.
No. A!
On ma siekierę, nie? A ja go patykiem. Dobra, ja spadam, nie? Kurde, ej, po mnie, nie? No,
Czy żyjesz? Jesteś cały?
Uważaj, bo jeszcze za tobą jest!
Shit, shit.
Do wody skacz! Skacz do wody! Klepiemy go na stopę. O!
Dostałem łuk, dostałem łuk.
Dostałem miecz, dostałem miecz. Tyra się nie mogę zobaczyć. Będziemy mu kawał. Piszemy soj!
No czyli tu nigdzie nic już nie będzie. O ludzie, ale burza. Ale się zabijałem jak szaleni.
Mamy soja z tym gościem.
Skrzynka.
Mamy soja z tym gościem.
No nie wiem.
Bierzemy go, bierz go! Za tobą jest! Klep go, klep go! Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Kurde, jak ty nie możesz go zabić?
No za szybki jest.
Dobra, o tu super, na parkour sobie wejdę mały tak. Zmiany na końcu.
Musiałeś tak szybko zerwać soj? Właściwie musiałem się bronić.
No dobra, nie, że mam tu parkour użyć.
Ja, klata.
Bo ja mam tu parkour użyć do niego, no. Tak sobie. Ej, ale gość ma klepkę, ja bez kitu, nie wiem.
No po co go zaczepiałeś?
Kurde, chciał soja, bo myślałem, że go zabiję, to może nie. Myślałem, że go wziąłem, on był podpłynny kościół. Muszę tak. Nie wiem. Dobra, to tylko mówi, ja nie. Ja wodę nie robię.
No ja gonię jednego gościa, a drugi gościu goni mnie, bo mnie coś trafił.
Zanim jeszcze jeden. To tak jak w Tom i Jerry, taki odcinek był, że...
Tu się klepią, tu się klepią.
Nie.
Shit! Już, już leżę, już leżę, cholera!
To bardzo... Mówiłem, że Blitz i życie liczy to mi się nie tylko mi to jest od razu, człowiek.
Przeszukana. Nie widzę, ile gościu ma HP. Nie gadaj, oni soja mają, no ja tam nie idę.
A jak gościu ma mieć? X-ray chcesz?
Nie przyjrzałem się dobrze, patrzyłem.
Bo gościu X-ray miał ze mną, to ja go zabiję.
Wy sobie zobaczycie tam sobie może pauzę wrzucicie. O, fajnie skrzynkę. Nie, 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 ja chciałem skrzynkę wziąć, ale mi gościu goni.
Co to jest?
No, już leżę.
No tylko go zabił, co ty? Prawie zadaje obrażeń.
Won! On miał jeszcze więcej HP ode mnie, jaki cheater! Ja nie wierzę, on miał 28 serduszek, to nie fair.
Koksa miał. Mówiłem ci, że BlitzSG to jest głupi pomysł. Po co my to nagrywamy?
Ile nagrywamy ten odcinek już?
Zmieniamy grę? 5 minut. Nie wiem.
Ech, jeszcze jedna runda.
Dobra. 18.
Czekaj, no muszę ze spawna wyjść.
Sygli 11. <laughs> Napiszemy to.
Więcej nie bierzemy żadnych zimowych mapek tutaj. Gdzieś ty to znowu znalazł?
No szybko, bo już 16, 24, 17, 20.
Który numer?
18 chyba.
Are you fucking kidding me?
18! Jest 20 graczy na mapce. Szybko! Szybko! VIP? Naprawdę?
Zanim znajdziesz leaf.
Nie mam. Zdążyłem przed startem.
<laughs> Sekundę przed końcem.
Naprawdę sprawdzałeś? A nie wyszedłem.
Wasteland?
Poczekaj, ja muszę wejść w ogóle.
Ice Ruins?
Wasteland. 42.
No to wziąłem. Tylko...
Biegniemy tam, bo tam jest epicko. Nie, nie tam.
Czasami się przydaje VIP. Drewniana siekiera.
Biegniemy w tamto miejsce. Widzisz to? To o, tam biegniemy. Na ten słup wysokiego podpięcia.
No ostatnio tam pamiętam, my tam wbijali. Tam jest od cholery skrzynek.
Wpisz ty gwotę.
16% w głosowaniu.
Mamy ciekawy odcinek.
No wszystkie raczej na serwach są w miarę ciekawe odcinki.
Serio? To nie powinno być żółte?
Nie, dobrze jest.
Dobra, już się słyszę, że nie jest.
Jak jest czerwone, to jest nagrywanie. Te FPS-y.
Pamiętam ostatnio w twoim odcinku nagrywałeś mnie i zapomniałeś włączyć. No ruszaj dupsko tu na dole. O, widzisz? O, mam miecz.
No ktoś mi spodenki zakosił, ja nie wierzę.
Dobra, pamiętaj, biegniemy w tą wysokie napięcie. Ja mam miecz dla ciebie. O, plus jeden. Dobra, cisnę już. Dobra, ci drugiej strony.
Dobra, już nie mam szans tutaj czegokolwiek znaleźć. W ogóle jestem zdezorientowany, gdzie było to? Mi nie wyświetla.
Klepać go, klepać go! Ja go sklepę.
Dobra, widzę słup.
Czekaj, bo zabijam jakiegoś gościa. Ucieka.
Wali mnie to! Ja nie mam broni!
Ja mam miecz.
I mnie zaraz ktoś będzie gonił, znając życie. Już tutaj wbił.
Biegaj na górę, ja już wchodzę. Ja już wchodzę na górę. Rzucam ci miecz. Wchodź! No wchodź na górę, kurde.
Masz miecz tutaj.
Dzięki. Miecz Spartakusa. Szaleństwo.
O, jest całe...
O, dostałem swój łuk.
Yeah, mam całe EQ.
Masz jedno użycie czy dwa w tym swoim?
Ale mam żelazną siekierę, to się nie liczy. A, spadam znowu! Kurde, prawie umarłem. Jestem... Nie.
Jeszcze żyjesz.
Jestem niezniszczalny. Pół serduszka mi zostało.
Ostatnio
Jacyś goście tu wchodzą.
mnie właśnie jeden gościu stąd strącił łukiem.
Jestem niezniszczalny.
O, od razu na przywitanie skrzynka.
No i kurde, jak oni mnie zabili? Jak oni mnie zabili? Jak? Ej, bo mnie zabili, nie? On ma łuk, uważaj, bo tu wchodzi. Ubieraj zbroję, ubieraj zbroję, bo ci będzie zimno. No szybko, kalambury. Będzie ostro. Tam moje ity tutaj leżą. Mieczem go dedniesz. Jak go...
Mam się...
Trevor! Trevor! Żal gościa, nie?
Gonię gościa.
Skocz na niego. Głupi pomysł, bo HP.
Dobra.
Dobra, zmieniamy grę, co?
No ale już to na następnym odcinku. Pięknie.
Daj widoczny wszystkich graczy.
Skończymy pięknie. Wszystko pięknie skończymy. Chyba mam wyłączoną widoczność. No tak, wyłączyłem widoczność graczy, ale dobra, w każdym razie ja się żegnam. Johna tutaj nie zobaczycie, jakbym włączył teraz widoczność graczy, to strumienie, takie drż, takie strumienie. No ale dobra, do następnego odcinka. Cześć!